Ktoś jeszcze uważa, że w naszej drużynie brakuje robota?
Nie ufam niczemu, co nie ma wnętrzności.
On normalnie żre amunicję!
Przepraszam za nieostrożność.
Jedziesz, tygrysie!
To jest robokapłan czy kapłanorobot?
Nie wiem, ale brakuje mi w tym miksie słowa zabójczy! Poużywaj sobie!
Ten tutaj mocno się trzyma! Okładanie wroga pokrytego skórą daje więcej satysfakcji.
Nie wiem, na pewno wyrządzamy temu krzywdę.